Siemanko, witam was bardzo serdecznie, jestem Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Tak naprawdę przez kilka pewnie lat myślałem, że zagrałem już wszystkie gry o skokach narciarskich, bo jak widzicie, skoki narciarskie dwa tysiące trzy było, skoki narciarskie były, Fine Ski Jumping było, Ski Jump było, Ski Jump Pro było, D S J dwa było i Pure Ski Jumping było, ale myślałem, że nie wiem, zostały mi z dwie, trzy gry przynajmniej i tak było, bo mi zostało jeszcze kilka gier, a jedną z takich jest Ski Jump Mania trzy. No jest to bardzo dziwna gra, ale jednak o skokach związana. No i dzisiaj sobie ją wypróbuję. Myślałem nad tym, żeby dzisiaj sobie zrobić znowu kolejny odcinek z losowych gier na telefon, ale no jednak też warto jeszcze przetestować inne gry na telefon, których nie było. Więc dzisiaj właśnie Ski Jump Mania trzy wlatuje na kanał. To ja oczywiście pobieram i przejdziemy do gry, która pierwszy raz będzie na kanale. Po prawie trzech latach. Okazało się, że jestem zalogowany w tej grze, więc czyli tak nie jest aż tak dobrze, bo mamy na razie tylko drugi poziom, ale może uda nam się go poprawić. Mamy tutaj e, na przykład tylko jedną skocznię, Lillehammer, e, więc na razie tylko w niej możemy skakać. Tak naprawdę mogę rywalizować e, tylko z e, botami. Jeszcze nie mogę skakać z na przykład online. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc chyba sobie poskaczemy, żeby wam tutaj pokazać, jak to wszystko wygląda. E, No tutaj różne ciekawostki jeszcze podczas tego loading screenu. No i zobaczycie zaraz, jak to wszystko wygląda, bo nawet tutaj widzicie, aby odbić się z belki trzeba kliknąć start, odbicie z belki, odbicie z progu. No to w najważniejszym momencie tutaj raczej, gdy zielone jest, to wtedy aj. Ale dobra, zobaczycie to podczas lotu. Tylko sześćdziesiąt jeden metrów do skoczenia. Mój rekord to siedemdziesiąt dziewięć, ale nie stąd, bo na razie najdalej to siedemdziesiąt siedem i pół skoczyłem. Dobre wyjście z progu. No i na luzie sobie wygramy z nią. No to nie było może dobra odległość, siedemdziesiąt sześć i pół metra. No ale ważne, że wygraliśmy. No i z ogromną przewagą, osiemdziesiąt jeden punktów za e, ten skok, a no niecałe pięćdziesiąt, w ogóle na pięćdziesiąt. No i wygraliśmy. To nawet mogę, mogę za pięć zwycięstw. No to za chwilę to zrobimy. Jak widzicie, mo-, mogę grać tylko na easy. E, nie wiem dlaczego. Czy hard jest dla mnie za dobry albo za słaby. No nie wiem. Mm, mamy też arenę ćwiczeń, jak widzieliście. Możemy sobie robić quizy. Już taki sobie jeden zrobiłem, ale dla was specjalnie jeszcze raz go zrobię, bo energii mamy. Jeśli minigra nie działa płynnie, no, ale to, to, to mniejsza z tym. No to zobaczycie, jak to wszystko wygląda, bo jest to quiz o skokach narciarskich tak ogólnie, więc też spoko. Ilu skoczków bierze udział w pierwszej serii zawodów Puchar Świata? No pięćdziesięciu, to znaczy zależy, czy to są loty narciarskie, jak nie, no to pięćdziesięciu. Który z tych resortów nie jest zlokalizowany w Norwegii? Kuopio oczywiście. No, jak nie będzie dziesięć na dziesięć, to nie jest za dobrze. Ile skoczków jest w konkursie drużynowym?
Cztery. Może myślałem, że źle doczytałem pytanie. Który z tych sportowców jest skoczkiem narciarskim? Kamil Stoch oczywiście. Eee, kto co stosuje się w butach, by poprawić ich właściwość? Smar! Ale smar do nart! Kurde mać, smar do nart jest. Gdzie odbyły się zimowe igrzyska Pjongczang? Kurde mać, no i, no i źle, no nie będzie dziesięć na dziesięć. Który z tych skoków jest, jest skoczkiem narciarskim? Daniel Andre Tande. Mogłem Elon Musk. Skąd pochodzi Noriaki Kasai? Japonia oczywiście. Wielka legenda. Mamy trzy gwiazdki. Dobra, jest super, jest super jednak. Myślałem, że będzie gorzej. Grand Prize. Co to jest ten Grand Prize? O co tu chodzi? Quiz zakończony. Mogę sobie otworzyć, co to jest. Dzienny bonus chyba jakiś. O! Dobra. Jakiś silver. czternaście. To coś. No i tyle, możemy to podnieść. Dobra, spoko. Kiedy będzie ten poziom drugi? Bo nie wiem, za ile mogę sobie skocznie odblokować jakoś. Gdzie mogę sobie ten... Kurde, nie wiem, gdzie zobaczyć, jakie mam tutaj skocznie. O, mogę. Tutaj, za Hinterzarten H sto osiem będzie trzeci poziom. Dobra, to może spróbujemy go sobie nabić. Więc kolejny konkurs, tym razem z Gavrilo Skrba. No typo też łatwy raczej do pokonania, więc takie siedemdziesiąt metrów da nam spokojne zwycięstwo. Proszę bardzo, jaka chamska reklama. Darmowe prezenty na naszej stronie Facebook. Super. Nie wiem, ile osób w ogóle to gra. Dobra, kolejny skok z jakimś bośniakiem sześćdziesiąt dwa i pół. No i dobra, liczę tu na, na poprawienie rekordu. Takie średnie wyjście z progu. Ale może, może siedemdziesiąt sześć i pół, tyle samo co w ostatnim konkursie. Oczywiście wygrywamy z nim na luziku. Yy, to jest ogromną przewagą, no on pięćdziesiąt punktów zdobył. No i fajnie. O, no nie fajnie, teraz reklama nam się pokazała. Ale na szczęście pięciosekundowa, więc oczywiście możemy sobie pominąć z Lewisem Hamiltonem na czele. I co? O, mamy trzeci poziom. Dobra, spoko. Mamy Hinterzarten do odbycia. Do skoczenia. Super. Super. Ej, gdzie jest moje Hinterzarten? Gdzie jest moje Hinterzarten? Jest, dobra. Zaraz zeskoczymy, bo energia mi poszła w górę, więc zobaczymy, jak wygląda ta skocznia. No o wiele większa niż yy, yy, właśnie Lillehammer, normalne oczywiście. Zobaczymy, jak tu sobie poradzimy. Skok próbny, no i za chwilę przejdziemy do kolejnych zawodów.
O, dobre wyjście z progu. No jakoś nisko leciał, ej! Co to ma być? sześćdziesiąt sześć metrów na takiej skoczni to gówno, no. Myślałem, że wy-, wybiłem się dobrze, no może jednak dlatego, że nie mam dobrych, yy, w ogóle dobrego sprzętu, zacznijmy od tego, więc może będzie trzeba poćwiczyć. Ile mam? sto dziewięćdziesiąt, osiemset czternaście, no to poprawiamy wszystko. Lądowanie, lot, lot, odbicie z progu, no i coś jeszcze. Możemy lądowanie, no ale dobra, nie przepłacę. Mamy jeszcze takie coś jak pary, więc może też sobie to spróbuję i potem przejdziemy do konkursu. E, zobaczyć. Raczej planuję też w piątek takie coś zrobić. Odkryj kartę, aby znaleźć pary. Znajdź szybko więcej par z rzędu, aby uzyskać bonus mnożnika. Kliknij, aby kontynuować. Dobra, jedziemy. To chyba będzie trzeba... Dobra. I co mam od razu wybierać? Dobra. Kryształ kula, cyk, cyk, cyk. Jest, dziesięć. Dobra, widzimy, widzimy tutaj. Cyk. Yy, gogle i cyk. S. To tyle? Myślałem, że będzie jakiś drugi, trzeci poziom, a tu nic. Dobra, spoko. No i dobra, chyba możemy już sobie poskakać. Nie wiem, czy to będziemy teraz skakali w Hinterzarten, czy jednak dalej, e, jednak na skoczni w Lillehammer. Za chwilę się dowiem, ale mi się zdaje, że raczej w Hinterzarten, no jak nie, to może będzie trzeba tą skocznię aktywować, nie wiem. Hinterzarten, dobra, ile tu skoczył typo? To jest Australijczyk. No proszę bardzo, Australijczycy na nartach skaczą. Dobra, sześćdziesiąt dwa i pół, no to do zrobienia na luzie. Perfekcyjne wyjście z progu. Oj, słabe lądowanie, czy raczej z nim wygram, ale siedemdziesiąt metrów dalej, dalej. I to będzie mój najlepszy wynik, bo ten z treningu się nie zapisał. Nowy rekord życiowy, wow. Super. No ale jest spoko, wygraliśmy. Jeszcze będzie dzisiaj jedno zwycięstwo i dostaniemy chyba te znowu to samo. Nie wiem, czy mogę jeszcze. Mogę jeszcze? Mogę jeszcze, dobra, bo te trzysta nie wiem, co tutaj było, ale chyba jeszcze mogę mieć tą energię. Jak zużyję energię, to film się skończy. Zobaczymy. Teraz z jakąś panią będziemy skakać. Też z Australii, też wcale nie lepiej. Czy bo to, bo to są poziom easy. Dobra. Oj, za późno, za wcześnie. No ale, <laughs> no wygram z nią, ale... No co się cieszysz, sześćdziesiąt cztery i pół metra skoczyłeś na skoczni o punkcie H S sto osiem, no. No wygraliśmy, ale to było tragiczne. No gorzej mi idzie tutaj. I znowu reklama. Znowu z Lewisem Hamiltonem. O mój Boże. Dobra. Na szczęście też można ją sobie szybko pominąć.
No i co, udało się, zobaczmy sobie tego Grand Prize'a. Chyba będziemy już filmik kończyć, bo... Dobra, zobaczmy tu, silver jakiś i tu. No nie jest źle, no nie jest źle. Dobra, jak to wszystko wygląda. Rankingi chcę zobaczyć, o, rankingi chcę zobaczyć, który jestem. O Boże, jak tu ludzie grają, ile tych pucharków mają, ja dopiero mam trzydzieści jeden. To jest ranking światowy, a top dziesięć w tym tygodniu? Nie mam mnie w tym tygodniu. Kurczę pieczone. Mam tu premium, ale... No premium co, no to wszystko pewnie pay to win, no jak? No mam tylko za reklamę, ale po co mi teraz reklamę oglądać? Dobra, może taki jeszcze... A, jeszcze coś mam tu podnieść. A podniosę. Zrobi... O, no super. Super, cieszy mnie to. Dobra, może mam... O, co tu jeszcze? Bo mam zadanie jakieś od Franklina. Zdobyłem nagrodę. Kaski na mapie. Zbieraj kaski na mapie. O! Zbieram, zbieram. Zbieram, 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 zbieram. Mam tu kask kolejny. Czy gdzieś tu jeszcze jest? Jest tutaj. Koło skoczni chyba było. Kariera, co to jest tutaj w karierze? Bo coś mi się pokazało. Co to jest? Zbierz dwadzieścia kasków. A to? Popraw dowolny atrybut. No dobra, to też sobie zrobię. Strona główna. Mam pozbierać dwadzieścia kasków. Dobra, kolejny kask. Ile tych kasków będzie? Tutaj jeszcze jeden kask. O, tutaj. Ta kamera mi schodzi na dół. Kurczę, pieczony. Dobra, jest kolejny. Ja tu nie mogę znaleźć jeszcze kolejnego. A chciałem, abym sobie to zadanie zakończył, nie? Dobra, nie, dobra, musimy wejść do areny ćwiczeń i tutaj te poprawić jeden atrybut. No zgadzam się, lotce poprawię. No i jedno zadanie zrobione. Ej, jedno zadanie zrobiłem. Ej! No to jest scam teraz, dobra. No i co ja mam teraz zrobić? Nic nie mogę zrobić. Dobra, to trzeba zagrać. Trzeba zagrać jeszcze jeden konkurs z Gerardo Vassalino chyba tak się nazywał typo. To będzie ostatni konkurs i se kończymy. W piątek jeszcze znajdę jeszcze jedną grę, bo czuję, chyba widziałem taką jedną. No wiele mi się zdaje gorszą z grafiką niż ten, ale no zobaczymy, jak ona wyjdzie. Vassallo. No skoczył, a teraz na Lillehammer skaczemy. A dobra, to nawet lepiej.
No troszeczkę za wcześnie, ale i tak ładnie! siedem, osiemdziesiąt metrów! Życiówka! Proszę bardzo, jak pięknie kończymy ten dzisiejszy odcinek. Super! No i to mnie usatysfakcjonowało. No i kończymy reklamą. Nie no, jeszcze nie zakończę tego, ale... Czy zakończę? No za chwilę zakończę, ale nie podczas reklamy, szanujmy się. Dobra. No to co, no to gra nie jest aż tak tragiczna, no. Nie należy do z gatunków totalnego szrotu, czy też coś innego. No ale nie wiem, czy ona będzie aż tak w stu procentach dawała fan, że będziemy grali, że będę grał w nią codziennie, albo wy będziecie w nią grali codziennie, ale jak to kogoś zachęciłem, no to no to super, cieszy mnie to, albo nie wiem, czy mnie to cieszy, ja tej gry nie promuję oczywiście. Co będzie w piątek? Raczej też taki podobny film, ale z innej gry, tak mi się zdaje. Zobaczymy, jaka ona będzie, bo ja widziałem jeszcze taką jedną, w którą nie grałem i zobaczycie ją na kanale w piątek, no bo wtedy będzie następny odcinek. A tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinek. I siema!